Jestem właśnie w Dolinie Królów. Robi naprawdę niesamowite wrażenie i powiem szczerze, że z tych wszystkich starożytnych świątyń, budowli, piramid, nie wiem dlaczego, ale najbardziej się cieszę, będąc tutaj. <laughs> I powiem Wam bardzo zabawną rzecz. Dostałam bilet, na którym można wejść tylko do trzech grobowców, a jest ich tutaj dużo więcej. I, a ja chciałam wejść do czterech. <laughs> I co się stało? Przy trzecim panu dziurkacz nie zadziałał. O, widać? Aha. I nie było widać trzeciej dziurki, dlatego miałam wejście darmowe. <laughs> To jest właśnie, kochani, e, tak właśnie na tym polega manifestowanie z łatwością. Jeżeli chcesz, weź sobie głęboki oddech, wiedz, że wszystko się uda, wszystko się ułoży tak, jak ma być. Ja wiem, że to jest drobnostka, ale właśnie na tych drobnostkach się uczymy, tak? Więc jeżeli pozwolisz, ty po prostu pozwolisz, aby rzeczy zadziały się tak, żeby finalnie ten <laughs> efekt końcowy uzyskać, to po prostu to się zadzieje. Tylko kluczowy jest ten element pozwalania na to. Więc tak, weź sobie głęboki wdech i pozwalaj. <laughs> Po prostu pozwalaj, żeby wszystko się działo z łatwością, z pełną synchronicznością. I po prostu ciesz się. <laughs> Ciesz się tym, że to już płynie do ciebie. <laughs> Mua, buziaki.